Takie festyny odbyły się już m.in. w gminie Włocławek, Chodecz oraz w Izbicy Kujawskiej. W najbliższą sobotę, 30 czerwca, wiele atrakcji czeka gminę Lubanie.
W sobotę 30 czerwca Urząd Gminy Lubanie oraz Gminny Ośrodek Kultury w Lubaniu serdecznie zaprasza wszystkich na kolejną imprezę plenerową. Tym razem będzie to piknik pod nazwą Powitanie Lata i impreza Nie ma jak na Kujawach. Rozpocznie się ona o godzinie 13, kiedy zapraszamy wszystkie dzieci i młodzież na konkursy i zabawy przy muzyce mechanicznej. Następnie później wystąpią zespoły muzyczne, m.in. zespół Hypera oraz Bewicz Band. Pierwsza część imprezy zakończy się około godziny 17, a później na scenie kolejne zespoły muzyczne. Akcentem i ostatnim akordem będzie rozpoczynająca się o godzinie 20:30 zabawa taneczna przy muzyce disco polo. Serdecznie zapraszamy wszystkich do Lubania na teren zespołu boisk przy stadionie w centrum miejscowości.